Teatr będzie nadal. Po drugie, że nie będzie żadnych merytorycznych odpowiedzi na pytania, które członkowie komisji zadadzą, a to z tego powodu, że najprawdopodobniej pan minister powoła się na niewyrok, na niepostanowienie Trybunału Konstytucyjnego, który, jak wiemy, to już od dawna nie trzeba naszym widzom, słuchaczom tłumaczyć, nie funkcjonuje i nie wypełnia swoich ustrojowych ról. Ale tenże Trybunał stwierdził, że komisja, przed którą ma stanąć minister Ziobro, jest niezgodna z prawem. No więc ten element będzie się powtarzał, ten argument będzie moim zdaniem przywoływany. Natomiast ta komisja, reasumując, nie dojdzie właściwie do niczego. To się skończy blamażem i być może, mówiąc przewrotnie, opozycja jeszcze na tym zarobi, bo oczywiście będzie wykreowanie takiego wizerunku, takiego podejścia, że minister jest prześladowany przez niezgodną z prawem komisję.